Dzień dobry, witam wszystkich bardzo gorąco na kanale Kałach Plus. Moi drodzy, ostatnio powychodziły Dev Diary do Węgier, Austrii i tak dalej i specjalnie czekałem sobie, aż wyjdą też te Węgierki, żeby omówić je razem z Austrią, bo uważam, że siedzenie i tłumaczenie tego pojedynczo jest kompletnie bez sensu. I teraz sobie zerknę, moi drodzy, na Węgry. Jeżeli ktoś jest nowy na tym kanale, to polecam zasubskrybować. Możecie też polubić ten film, jak chcecie więcej takiego kontentu. Dobra, i tutaj mamy standardowe przywitanie. Witam bardzo serdecznie. Klasiko, pierdolamento, moi drodzy. Cześć, tutaj będą Węgry, będzie fajnie. Lecz ja bym wolał operować tutaj na suchych faktach i na tym, co widzę. Czy to drzewko wygląda fantastycznie? Wiesz co, Paradoks przyzwyczaił już mnie do tego, że jestem przyzwyczajony do wyglądu drzewek, więc nie mam tutaj nawet na ten temat co się zbytnio wypowiadać. Tutaj będą nowe duchy narodowe ogólnie dla Węgier i tutaj mają być duchy narodowe troszeczkę pomocne, ale traktat z Trianon ma być bardziej męczący. No, ten duch narodowy się może wydawać, że jest beznadziejny, dla mnie on jest, w sumie wygląda spoko, w zależności też w jaką stronę będziesz szedł politycznie, nie? Na tym państwie. O Boże, traktat z Trianon to wygląda rzeczywiście tragicznie. Air Experience Gain, ok, never mind. Army Experience Gain minus 15, Recruitable Population, Factory Output, o Jezus, dobra, to będzie trzeba ściągać jak najszybciej i się zastanawiam, czy będzie można to zdjąć też, nie wiem, paroma celami, czy będzie szereg eventów, które będziesz mógł sobie wybrać. Węgry zaczynają, tu to właśnie o tym mówiłem. Horthy również część władzy z premierem, który podpisał wcześniej pokazany traktat z Niemcami i dąży do większego wpływu na politykę Węgier. Okej, i tutaj mamy bonusy tego Horthy'ego. I z tego, co widzę, to będzie akceptacja faszystowskiej dyplomacji, komunizm w dół, stabilność i war support za siłę polityczną. Ja powiem szczerze, nie pohandlowałbym stabilnością i war supportem za siłę polityczną, ale no jak tak to wymyślił Paradoks, to okej, nie? Dla mnie siła polityczna byłaby ważniejsza, bo za siłę polityczną i tak możesz podnieść ten war support i stabilność określonymi decyzjami, nie? Tutaj mamy też demagoga, doradcę. Advisors can't be fired. Aha, czyli tutaj bez względu jak będziemy robić drzewko, to ci doradcy będą tutaj lecieć do naszego rządu albo wylatywać, nie? Mając informacje i wiedzę na temat sytuacji wyjściowej, możemy przejść do drzewka priorytetów, zaczynając od gałęzi przemysłu i wojska. Okej, czyli to jest przemysł i wojsko, ja sobie tutaj tylko zerknę. Powiem tak, ja szczera opinia, nie? Dobrze wiecie, że na tym kanale tutaj, jeżeli już coś omawiam albo na coś patrzę, to mówię to, co myślę i to, co czuję. I powiem tak szczerze, że jestem troszeczkę zawiedziony drzewkiem tutaj, bo to jest z tego, co tutaj widzę, to jest przemysł, nie? Jestem trochę zawiedziony tym drzewkiem i zaraz wam powiem dlaczego. Uważam, że tych celi jest zdecydowanie za mało i rozciąganie takiego czegoś na 70 dni każdy cel to jest klepa albo brak pomysłu, tak to widzę. I o wiele bardziej zobaczyłbym większe to drzewko, na przykład jeszcze z 5-6 celi i skrócić część celi na 35 dni, to by było <clears throat> aktualnie spoko.
Tutaj widzę odnośnie drzewka Secret Rearmament, no to tutaj się zbytnio dużo nic nie zmieni. Tutaj widzę, że będzie wojskowe, Expand the Homeland. Czekajcie, bo ja tutaj powiem tak, zbliżyć, to powiem tak, eventu, aha, o, dobra, idealnie. Expand Homeland, Invest in Ludovica Academy, Expand the Honved, Equality over Quantity, czyli jakość poza ilością. I tutaj widzę czołgi, artyleria, tutaj jest czołg. No nie oszukujmy się, i tak będziemy szli w artylerię masowo, bo powiem wam tak, co ja o tym myślę? Mi się wydaje, że Węgry to będzie kraj, który będzie się idealnie nadawał do rozgrywki na dwa sposoby. Bez względu na to, w którą gałąź drzewka pójdziesz, albo wojsko, to będziesz miał dwa wybory. Albo idziesz w piechotę taką słabiutką, tylko i wyłącznie do trzymania frontu i mocne czołgi, które będą łupiły dosłownie twojego przeciwnika, albo idziesz w średnią piechotę i dobre samoloty i wtedy też miażdżysz całą mapę. Tutaj widzę, że jest też flota, tego nawet to nie będę nawet tego komentował, to pewnie będzie pod jakieś osiągnięcie typu posiadaj jeden pancernik pod Rzymem, a niech Horthy będzie admirałem i okupuj Władywostok, nie? To nawet w to, że tak powiem, troszeczkę nie wnikam. Tutaj będziemy mieli oczywiście standardowy wybór. Cywileczka i powiem tak, ja bym prawo brał any day, nie? Anytime. Ja bym szedł w tą Economic Intervention, bo coś... Siła polityczna może minus 10, ale Consumer Good Factor jest minus 15 praktycznie na całą grę z tego, co tu widzę, bo tutaj nie wygląda na to, że to ma być, wiesz, jakiś czasowy bonus, no to ja bym oczywiście to wybierał, nie? W razie czego głównym celem sektora przemysłowego jest uruchomienie programu. Okej. Program ten historycznie zainicjował tutaj premier. Okej, czyli no powiem tak, że średnio to dla mnie wygląda. Research for Production, Infantry Weapons i Unlocks this Program Decisions. A, czyli my ten program będziemy mogli prawdopodobnie boostować z biegiem czasu, nie? I tak dalej. Ale ja jestem najbardziej... Wiecie, ja wam coś powiem szczerze, nie? Odnośnie jak omawiam te Dev Diary, teraz dopiero zaczynam po długim czasie. Ja uważam, że siedzenie i analizowanie każdego celu jest bezsensowne kompletnie, bo ja wam powiem, jak będzie wyglądał ten dodatek. Wyjdzie ten dodatek, będzie tydzień na niego boom i później wszyscy wrócą do grania w Hearts of Iron 4 w ten sam sposób, nie? Adaptując się do zmian w razie czego. Ten cel oczywiście mi się bardzo podoba, dwie militarki i dwa building sloty, ale tutaj widzę negocjacje i ja też się zastanawiam, wiecie co, jak ja patrzę na takie drzewko, to ja nawet nie myślę na zasadzie, o, to będzie OP i warto w to iść, tylko bardziej się zastanawiam na zasadzie, czy tobie wystarczy czasu, żeby tutaj wbić, patrząc na politykę, stary, i naprawę przemysłu, żeby w ogóle zająć się drzewkiem tutaj militarnym. Bo wiecie, co ja zauważyłem w Hearts of Iron 4? Na początku w Hoju, jak wchodzisz, to robisz albo ekonomię, albo politykę. I drzewko tak jakby powietrzne, w sensie chodzi mi tutaj o wojskowe, czyli samoloty, tego, to wszystko schodzi na drugi plan i dopiero się tym zajmujesz po ustabilizowaniu państwa. A wiecie, jak działa Hearts of Iron 4? Jak ustabilizujesz takie Węgry do 39, No to już praktycznie będzie druga WŚ, stary, i co? I ty wyjedziesz, ty dopiero zaczniesz czołgi badać, to też tak trochę, powiem wam szczerze, dziwnie. Ale no zobaczymy, nie ma co gadać. Oddział historyczny, czyli tu jest droga, moi drodzy, historyczna. Bardziej bym to sobie jeszcze przybliżył, ale zbytnio nie mogę. Continue the Regency, Reinforce Horthy Regime. Ok, czyli tu będzie droga historyczna, czyli oczywiście będzie to droga najnudniejsza, tak uważam, w Hearts of Iron 4. Bardziej sobie bym popatrzył na jakieś screenki tutaj z monarchii i tak dalej, nie? Chociaż ten cel wygląda nawet fajnie. Demand Ruthenian, Słowacja, Austria. Ale poczekaj, to jest droga historyczna? Okej, i tu będzie. I co, i Horthy będzie miał możliwość zażądać coś, moi drodzy, od Austrii? To też mnie troszeczkę ciekawi. No bo nawet jeżeli będziemy szli tyle, to my do Anschlussu nie zdążymy z tymi celami. Czy to będzie bardziej na late game? Proclaim Greater Hungary. A, no to prawdopodobnie. Dobra, to już widzę to. To prawdopodobnie będziemy musieli być sojusznikiem, że tak powiem, wąsatego i będziemy go. Mi się wydaje, że będziemy go chyba pytać bardziej o te tereny, niż będziemy wypowiadać wojnę, chociaż to jest mylące, zobaczymy jeszcze, nie? Outlive the National Will. Ok, tutaj mamy jakąś falę eventów. Ja bym bardziej wolał. O, widzisz, jest Greater Hungary, nie? I tutaj jest zażądanie kawałka Austrii. Tak, to chyba będzie żądanko. To chyba będzie żądanko od Niemiec, moi drodzy, też Słowacji albo tych terenów i tak dalej, w zależności co pójdziesz pierwsze, nie? Chociaż powiem wam tak, szczerze nie wyobrażam sobie tego w momencie, jak jesteś w sojuszu z Niemcami, Niemcy kontrolują Francję, Polskę i są podczas Barbarosy. Nie wiem, chyba że to będzie oskryptowane, żeby się zawsze, moi drodzy, zgadzali. Death of Prime Minister, ok, dobra, tu jakiś evencik, a teraz to sobie zerknijmy. Co tu jest? Continue the Regency, tu jest druga, moi drodzy, droga, Determine the Admiral. Ok, jeszcze sobie przeczytam, o co to jest. O, to jest oddział, to jest droga faszystowska. Załącza się z tym samym naciskiem, co historyczny, decydując się na kontynuację regencji, po tym jednak sprawy się zmieniają dla Węgier. Ale właśnie tego nie lubię trochę. I to wam powiem szczerze, bo w sensie tutaj tobie się wydaje, że masz dwa wybory. Wiesz, o co chodzi? Ale co to są za wybory, jeżeli oba wybory prowadzą do tego samego koniec końców? To jakie znaczenie będzie miała droga, którą przejdziesz, jeżeli outcome will be the same? Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Jakby to powiedzieć, to mnie irytuje, że idąc inną całkowicie ścieżkę, wybierając inną drogę dla Węgier, i tak będziesz miał te decyzje, co jakbyś poszedł, dajmy na to, z Hortim, nie? Więc koniec końców jedyne, co się zmieni, to parę celi i pewnie parę bonusów, które będziesz dostawał, a koniec będzie taki sam, nie? To mnie trochę irytuje, bo ja bardziej widzę Hearts of Iron 4 jako grę, w której naprawdę można dużo zmienić i dużo, moi drodzy, ustawić mega fajnych rzeczy i mega fajnych rozrywek. Tu jest węgierski odłam faszystowski, tutaj się rozpocznie, ok, tutaj też są kolejne jakieś eventy polityczne. Remove Tractate of Trianon, czekaj, Ferno Salistikop, ok, czyli tutaj jest przewrót i MNSP becomes the ruling party i on usuwa tutaj, widzicie, ten Remove Treaty of Trianon, ok, czyli on cały zakład, tak jakby, nie cały zakład, tylko całą tą blokadę, bo ja to tak nazywam, będzie ci ściągał. Tylko ciekawi mnie, po którym to jest w ogóle przejściu? Po tym celu to będzie gdzieś tutaj? Albo tutaj? Będzie ci to ściągać? Bo jeżeli mógłbyś ściągnąć Treaty of Trianon, robiąc politykę, nie musieć się angażować w drzewko militarne, to to jest to, o czym ja mówiłem wcześniej. Że i tak postawisz na to klocka i będziesz to robił dopiero później po polityce, nie? Ale to by było nawet spoko rozwiązanie. Tutaj jest ten gostek, no i dobra, okej, dobra, cofam to. Powiem tak, widząc Recruitable Population Factor 10%, jestem święcie przekonany w 90%, że zawsze będziesz szedł tutaj drogą prawą. Zawsze. Bo manpower w tej grze to jest no, najważniejsza rzecz, nie oszukujmy się. Tutaj co jest? Tu jest kolejny gostek, on ma Weekly War Support, bezużyteczne. Justify War Goal Time, Fascism, ok, czyli taki basicek, nie? Tutaj jest oczywiście multum jeszcze celi jakiś i tak dalej. I tutaj teraz właśnie monarchia, to co mnie najbardziej interesowało tutaj. Czyli będzie standardowy klasyczek, czyli odtworzenie Austro-Węgier, moi drodzy. Tutaj powiem wam tak, to drzewko wygląda fajnie i imponująco, ale nie dajcie się zwieść, nie? Zrobiąc ten i ten cel, pozostaje wam tylko to. To nie tak, że mamy to wszystko dostępne w zależności od drogi. Tutaj, Boże, tu już komunka vibes miałem, ale z tego co mówię tak, nie no, komunka i monarchia, to wiadomo. To jest chyba najbardziej useless droga, czyli demokratyczna. <laughs> Kto by się spodziewał? Cztery cele, wiesz, <laughs> cztery cele, join the allies i tyle. No. To chyba będą najwięksi masochiści wybierać, czyli prawdopodobnie ja, bo moi widzowie sobie zażyczą: Łukasz, a zagrasz Węgrami pod demokrację i dołączysz do aliantów? To było fantastyczne, nie? Tu Pakt Bałkański też się wydaje ciekawy, to może być też fajna opcja. Szkoda, że tego nie ma gdzieś jakoś dalej. Dobra, tutaj mamy drzewko, które tutaj, czekaj. A, ale cwane, jeżeli pójdziesz monarchię, to będziesz mógł tutaj w prawo elect a fascist king i też będziesz miał to odblokowane tutaj. To może być też ciekawa rzecz, nie? Tutaj są przywódcy, Otto i reszta chłopaków. Volksbund der, Boże, ja nie umiem po niemiecku, czy po jakiemukolwiek języku to jest napisane. Wątpię, że to jest chyba węgierski. Cóż daje ten cel? Czekaj, do czego to prowadzi? Zaczynając więc od prawej strony drzewka, idąc w lewo, najpierw Imperium Faszystowskiego Króla, który jest stosunkowo podobny do starej wersji. Okej, rozumiem, czyli tu jest każda z tych dróg opisana. Teraz jest opisana demokracja i powiem tak, <laughs> strasznie mnie to bawi, nie? Że masz cztery cele, dołącz do aliantów, masz później Węgry z trzema fabrykami i stoisz w miejscu. Bardziej ta Unia Bałkańska, ale to chyba też darmowy conquest dla Niemiec. I to drzewko to jest coś, co Establish a new dynasty, establishing a royal guard. Okej, ale do czego to będzie prowadzić? Okej, a declaration of. Aha, czyli to będzie też. Dobra, rozumiem, czyli to może być najciekawsze drzewko. Czyli to jest zemsta za 919, Jugosławia i Słowacja. Tylko powiem wam tak, nawet jak będziesz szedł w to pierwsze, to trzeba mieć z tyłu głowy, że alianci wszyscy mają gwarancję w Europie. Więc jak będziesz chciał wypowiedzieć w miarę szybko tą wojnę, to i tak tego nie zrobisz na Jugosławii, bo ci dołączy Francja, Czechosłowacja i 50 innych krajów jeszcze, ale chyba będzie można to robić w momencie, w którym Francuzi ściągają też gwaranchę z siebie, to jest chyba w momencie traktatu monachijskiego. Z tego, co kojarzę, jeżeli się mylę, skorygujcie mnie w komentarzach. Wybierając temu demokratyczną ścieżkę króla, faszyści zaczną przygotowywać się do wyrzucenia cię, czyli będą chcieli takiego jakby bunta strzelić. Aha, czyli tutaj będziemy jeszcze musieli z nimi walczyć, secure the loyalty i tak dalej, czyli to będzie prawdopodobnie po polityce. Tutaj mi się wydaje, że będziemy. Aha, remove. Aha, czyli będziemy mogli ten duch usunąć. The fascist supporter starts a civil war. No to jak będziemy szli w monarchię, to może to być najciekawsza droga tutaj na Węgrzech, ale bicie się tutaj z faszystami będzie problematyczne, nie? Mając już za sobą te krótkie przystawki, czas przejść do dania głównego, czyli Habsburgów. Zacznijmy od ostatniego władcy Habsburgów na Węgrzech. I tutaj, no co mogę powiedzieć? No basicowe drzewko dosłownie, nie? End of the Regency, kontraregencji, zwołanie Habsburga i tak dalej, pójście tutaj. I czekaj, Revenge for the Brusilov Offensive, ok, czyli to będzie też do tego prowadziło? Ale dziwnie. Okej, nie? Powiem tak, no troszkę więcej się spodziewałem. Józef August koncentruje się na odtworzeniu Wielkich Węgier w przeciwieństwie do Otto, który będzie próbował przywrócić Austro-Węgry. Aha, czyli ten ziomeczek będzie chciał zrobić Wielkie Węgry, a Habsburg. Pff, powiem tak, i to powiem całkowicie szczerze. W ogóle dziwne jest dla mnie to, że Paradox zrobił DLC-ka do Hearts of Iron 4 na Węgry, którego sprzedał, później go dodał darmowego do gry i teraz robi zmiany i robi tak jakby jeszcze raz takiego DLC-ka i też go sprzeda, nie? To jest dla mnie trochę dziwne. I nie ukrywam, że moje zainteresowanie państwami takimi jak Austria i Węgry jest zerowe, bo panowie, bądźmy ze sobą brutalnie szczerzy. Zagrasz tym raz i już nigdy do tego nie wrócisz. I tak jest zawsze. Mend the Guns, ło, rewolucja, USA, Francja, o Boże, Ameryka, Anglia, nowe drzewka, wszyscy będą najsuper, będziemy grali cały czas. I jak to się skończyło? Zagrałeś raz i tyle. Najlepszy update to był dla Polski, ale dlatego, że jestem Polakiem, tak? Nowy oddział Austro-Węgier. Okej, czyli tutaj dobra, standardowe drzewka, ja sobie bardziej screeny poprzeglądam, bo to mnie bardziej interesuje. Coś tutaj ciekawe. O, tu jest kolejna droga. Tutaj jeszcze, Boże, komunka.
Ej, zauważyliście, że drzewko komunistyczne i demokratyczne są najgorszymi z reguły drzewkami, jak się bierze za nie paradoks? Jeszcze nie... Powiem tak, czekam na te Niemcy, nie? Dobra, to jest zrobione, tutaj jest już... O, to mi się podoba. Mobilization Speed, Recruitable Population. Jeżeli to będzie permanentnie, no to to wygląda nawet fajnie. A, dobra, i to już jest praktycznie koniec screenków, czyli koniec tego, co nas tak naprawdę interesuje. Tu jest całe opisane te wszystkie drogi, wiecie co, ja nie chcę do tego przechodzić, nawet mi się nie chce tego zbytnio omawiać, bo no nie ukrywajmy, wszyscy czekamy na Niemcy, nie? <laughs> Tak naprawdę. I powiem tak, Austria, moi drodzy. W Austrii najciekawszą rzeczą, oczywiście w mojej tutaj skromnej opinii, będzie odmówienie Anschlussu dla Niemiec i tak jakby odnowienie Austro-Węgier. To będą dwie rzeczy, które najczęściej będą wybierali gracze. Tutaj widzę, ten duch narodowy już jest iście zabójczy na samym początku. To już, Jezus Maria, Economic Depression. O Boże! Oj, oj, oj. Will be removed 16 July 1940. Okay. So long as National Spirit is active, conscripts... O, panowie, ale tu będzie walka z tymi duchami narodowymi. Ale tu będzie klepanka. Tutaj są różnego rodzaju, moi drodzy, drzeweczka. Tutaj jest claiming down, ok. I tutaj coś widziałem. Tutaj w ogóle jest losy Czech, Jugosławia. Uuu, odebranie Galicji i Rumunia. Podoba mi się to, że Austria będzie mogła być troszeczkę bardziej agresywna. Z tego, co widzę. Approach the democratic guarantees i reach out to Italy. I to właśnie tego się spodziewałem, bo niejednokrotnie widziałem to w modyfikacjach, które już powstawały wcześniej na Austrię czy jakieś roady, że masz możliwość Austrią poprosić Włochy albo utworzyć w Europie taki jakby pakt, co nie, antyhitlerowski i się tą Austrią przeciwstawić. Nawet nie wiem, czy takich odcinków nie nagrywałem na głównym kanale, nie? Ale to mi się podoba najbardziej, bo nie ukrywajmy, co gracze Hoja lubią najbardziej. Kolorować mapę, nie? Tam klikanie eventów albo wybieranie odpowiedniego... Boże, ja już powiem tak, ja już jestem załamany, nie? Jak oni osiągnięcia pokażą i będę miał Austrią zrobić Austro-Węgry, mieć Horthyego na battleshipie i wysłać ten battleship do akcji Strike Force pod Gwatemalą, to mnie skręci dosłownie w pół, nie? Anti-Anschluss Measures. Aha, czyli tutaj będziemy też mogli się przeciwstawiać Anschlussowi klasycznie i tutaj będziemy mogli budować State Garrison. Ok, te garrisony, ale co to będzie dawać? Tyrol adds Garrison State, which grants Division Defense of Core Territory. Ej, to z tego, co widzę, te bonusy będą ogromne, jeżeli wybudujemy odpowiednio bunkry, bo na przykład widzę, że te prowincje, ok, tu są zgarnizonowane, ale na przykład tutaj się bronić, moi drodzy, z bunkrami, W tych górach to jest nieprzebijalne, nie? Jeszcze jak zrobisz dobre dywizje, to wydaje mi się, że my będziemy mogli być takim cierniem. Tylko wiecie, kiedy się pojawi problem? Jak ni stąd, ni zowąd Niemcy zjedzą Czechy, nie? Na przykład, albo coś w tym stylu. Bo fajnie by było zrobić taką możliwość. Uwaga, to może być historia alternatywna i pewnie tego nie ma w tym DLC-ku, nie? Ale ja widzę to tak. Jesteś Austrią, trzymasz wąsatego, jego wojska, wypalasz, jest rok wojny i możesz stworzyć ententę na przykład z Czechami i z Polską i one wjeżdżają z drugiej strony w Niemcy. Jezus, to było fantastyczne, nie? Tutaj oczywiście drzewko kolejne. Tutaj mamy Habsburga. Boże, Habsburg jest już tak oklepany, że jak widzę to logo, to już wiesz, grałem już tysiące razy tym, nie? Ale Habsburg tutaj Recruitable Population ma, to go ratuje lepiej od tego gostka, nie? Wiecie, to już było, to już było. O, to jest bardzo ciekawe. Renew claims in Italy. Strike a deal with Italy. Ciekawi mnie, na czym ten deal będzie mógł polegać, nie? W razie czego. The Austrian Future, The Second Brothers War i Better German State. A, tak! Niemcami będziemy mogli utworzyć chyba Święte Cesarstwo albo ogólnie tam jakieś imperium czy coś w tym stylu, nie? To jest ciekawe. To mnie w ogóle też, wiesz, zobacz, Reclaiming the Land of Old, nie? I tutaj gdzieś ten duch narodowy, Proclaim the Austrian Empire, to gdzieś tutaj pewnie jest, nie? I to mnie bardzo ciekawi, czy to będzie możliwe do zrobienia do roku 37, 8, w którym momencie Niemcy robią, Boże, chciałem powiedzieć ten, nieważne, Anschluss. Czy to będzie możliwe, żeby coś takiego mieć? I tu masz Subjugate Poland, Subjugate Romania i Subjugate Yugoslavia i to może, kurde, wiecie co? Być nawet spoko. Fully independent Poland gets, Austria demands our subjugation, Poland becomes Austro-Hungarian vassal. I mi się wydaje, że oni się nie będą tak często godzić i ja bym poszedł w coś takiego, że ja o wiele bardziej wolałbym, żeby Czechy się zgodziły na wasala i podbić Węgry, niż Węgry i podbić Czechy, nie? Zależy też, jak to będzie z korami wyglądać. Tutaj. Right to rearm, Austrian aggression. Right to rearm. As democratic country seek agreement for rearming. Aha, czyli pójście pod demokrację. Będziesz mógł poprosić Włoch, UK, Francji, United States pozwolenie. Oho, ej, to nawet ciekawe. Tylko no nie oszukujmy się, że droga demokratyczna to chyba nie jest zbytnio najciekawsza. Tutaj widzę już tak autorytet. Nie wiem, co tam pisze nawet, a nie mogę tego zbytnio przybliżyć. Ale jak tutaj widzę Join the Comintern, to już po prostu. Ty, ale nawet widzę, że postarali się w tym drzewku komunistycznym, zrobili 7 celi, nie? <laughs> To naprawdę chapeau bas. <laughs> Tak na serio. A, no tak, interwencja w Hiszpanii, czyli możemy ich inviting exiles from Spain i celebrating the victory, ok, czyli będziemy mogli ich zaprosić. Emergency measures. Co to daje? Military Factory Construction Speed, Civilian Factory Construction Speed. Uuu, tutaj się będzie opłacało cywileczki nadupiać, nie? W zależności też od minusów. To mi się akurat podoba. To jest gospodarka.
Czy wy macie takie wrażenie nieodparte jak ja, że to jest jakieś takie małe? To jest jakieś takie nijakie? W sensie, nie wiem, jakoś tak czuję. Patrzę na to drzewko i tak widzę i raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 17, 18, 20 celi w ekonomii. Nie wiem. Trochę mam mieszane uczucia. Tu będzie The Greater Austrian Economic Push, to będą goodsy na minus na pewno. Ok, tutaj lotnictwo to mnie kompletnie to nie interesuje. Secret Rearmament, standardzik, generałowie, dowódcy, ten będzie spoko, będzie miał Logistic Wizarda, ten też będzie spoko, bo będziesz mógł Aggressive Attackera sobie wybrać, to akurat fantastycznie, Navy to mnie nie interesuje. No i oczywiście husaria i lotnictwo, nie? I to, moi drodzy, tyle z Austrii. Wiem, że powinienem bardziej podejść do tego na zasadzie omówienia tych wszystkich zmian i tego skomentowania, ale no nie ukrywajmy, po cholerę, nie? Nie ukrywajmy, że wszyscy czekamy sami na projekty i na Niemcy, tylko to nas interesuje. Uważam to za fajny dodatek, no na pewno odcinek z tego zrobię, z jakichś dróg, tak naprawdę, ale niestety takie państwa w Hearts of Iron 4 jak minory, one bardzo szybko sobie dedają. W Hearts of Iron 4 i tak gracze grają majorami i na nie tak naprawdę ja sobie tutaj ślinkę zbieram. Na takie Niemcy tam już podejdę bardziej poważnie do tematu. Nie ukrywam, że zmiany na Austrii i na Węgrzech mnie tak interesują 50-50, bo no nie ukrywajmy, będę tymi krajami grał i trochę to mówię z bólem dupy, będę nimi grał tylko i wyłącznie dlatego, że będą miały najprawdopodobniej dużo bezsensownych osiągnięć, które będę chciał <laughs> zrobić, bo jak nie wiecie, mam wszystkie osiągnięcia w hoju i teraz mi dojdą nowe. Tak czy inaczej, moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli wyjdą zmiany do Niemiec, to siądę bardziej na poważnie i to omówię. Jeżeli materiał wam się spodobał, zostawcie lajka i co? Słyszymy się w następnym odcinku.